O, trener dzwoni. Halo?
Cześć, idę już do Ciebie. Jesteś już rozgrzany?
Tak, wręcz rozpalony.
Rozgrzewka w treningu siłowym to kluczowy element każdej sesji treningowej, który przygotowuje ciało i umysł do wysiłku oraz podnosi wydajność mięśni. Jej celem jest zwiększenie przepływu krwi do mięśni i podniesienie temperatury ciała, poprawa elastyczności i zakresu ruchu poprzez przygotowanie mięśni i stawów do większych obciążeń, co zmniejsza ryzyko urazów. Aktywacja układu nerwowego. Rozgrzewka pomaga zwiększyć zdolność do generowania siły i poprawia koordynację ruchów. Poprawa techniki. Dzięki mobilizacji mięśni i stawów łatwiej kontrolować poprawny ruch w ćwiczeniach wielostawowych. Przygotowanie psychiczne. Rozgrzewka pomaga skoncentrować się na treningu i stopniowo wejść w odpowiedni rytm pracy. Jak przeprowadzić dobrą rozgrzewkę? jeden. Podniesienie temperatury ciała. Około pięciu minut za pomocą dowolnego sprzętu cardio. dwa. Ćwiczenia mobilizacyjne i dynamiczne rozciąganie. trzy. Odpowiednia dla danej jednostki lekka praca nad mięśniami stabilizującymi, z którymi mamy problem, oraz praca oddechowa. cztery. Rozgrzewka specyficzna w postaci serii wstępnych danego ćwiczenia na mniejszym obciążeniu niż docelowe w seriach głównych.